Yo, siemanko, z strony Kacpereson dziewiętnaście, widzowie, kolejnie dzisiaj, widzowie, gramy w taką gierkę, która się nazywa jakoś chyba e, Survival Killers? Nie wiem, jakoś, nie wiem, jak to się nazywało, już się pamiętam, ale na pewno Survival coś. To jest taka gra, że musimy, widzowie, zbierać, na przykład musimy skoczyć do tego bunkru i tam cz- czekają jakieś różne creepypastach, na przykład, nie wiem, Jason, chyba Slenderman, yy, Nieśmiałek, S C P, t- takie Pennywise, czy coś takiego, nie? I musimy, i tam w tym ten są jakieś różne bronie, na przykład shotguny, noże, czy coś takiego i my musimy potem ni- zabijać tych potworów, więc... Dobra, wchodzimy tu, o, tam jest Slenderman na zdjęciu, ale to dobrze, to jest tylko obrazek. Tutaj mamy nic. O, tu mamy ammo. Aha, tu chyba może, nie wiem, o co chodzi. Yy, więc, ej, co jest tu? A, no tam możemy drzwi zamykać. Dobra. Więc ja gram oczywiście na trybie normal, bo... O kurczę, to była lalka Chucky. A! Ała, ale dostałem bombę! Uciekam! Nie! Otwieraj to! Otwieraj to, wroty! Co tu się dzieje? To jest ten, te, te łańcuchy, co robi. Ten, nie wiem, jak on się nazywa, ale on się jakoś nazywał. Spadamy! Ała, ale mi uderzyli. Nie fajnie, nie fajnie ludzie, nie fajnie. Dobra, yy, gdzie tu uciekać? Tu! No on mnie goni, jaki on jest szybki! Weź mi te pudło, bo zaraz ci... Co to jest? Kosmita? Jakiś... Ej, teleport! Pisało teleport! No nie mogę się przeteleportować! Teleport! Dobra, nie wiem. Uciekam stąd, to jest bez sensu. Tam było w ogóle jeszcze jakieś drzwi, ale to... To nieważne na razie. A ważne jest, trzeba uciekać stąd. Dobra, co tu mamy? Co tu, to jest, ktoś zginął. Checkpoint. Dobra. Odpuścił mi chyba. A on tu chodzi dalej. Nie, on mnie goni. No Michael Myers, pomocy, gonią mnie wszyscy. Dobra, gdzie wy te bronie znaleźliście? Ja też chcę jakąś broń. Pomocy. Dobra, za-, przestali mnie gonić. Oni chyba moi, ten, y, zabili ludzie, jacyś gracze. O kurczę, co to jest? E, te, tego nie znam, nie wiem, co to jest. Pierwszy raz go widzę, ała. Co to jest za... Czy... Aha, nie no, Super Sonic X jeszcze mnie goni. On, on jest szybszy ode mnie o czterdzieści razy. Nie! Nie, zginąłem! Kurczę, bo jakoś to miałem. Nie dało się w ogóle ten. No nie, znów jestem tu. Co to jest? No, ja bym chciał trochę pozabijać tych, tych, nie? To było fajne.
Oj, oj. Jeff the Killer tam idzie, o kurczę, nie, ja stąd spadam. Tu jest, tu Michael Myers leży, zabity. Co my tu mamy? O. Will Unheim. Z winda. Zamykaj tą windę! Nara! Nie ma mnie. Ej, gdzie mnie ona doprowadzi w ogóle? Ja się zastanawia. To jest kamera. Co to, co to, co to znaczy? Will you let him? Nie wiem. Ty. Halo? Jest problem. Bo ja nie wiem, co mam zrobić teraz. Wow! Slenderman? Co on tu robi? E, czemu to jest wszystko zamknięte? Dobra, to już jest otwarte. Ej, no dobra, bo ja bym chciał, ja bym chciał może coś ten... Ja bym chciał jakieś bronie znaleźć. Ja chcę pójść na ten hol, gdzie wtedy szłem. Gdzie to było? Eee, to było tu bodajże chyba. Tutaj? Jeff the Killer zabity. To jest ten, ten, ten z tymi kolcami czy łańcuchami, nie wiem. Nie, no to nie jest tutaj, gdzie to było? O, o, chyba mam, dobra, ja biegłem, no biegłem pomiędzy chyba tymi tutaj. Tu lal... O nie, lalka Chucky mnie zaczęła teraz gonić. Dobrze, ona jest wolna. No jeszcze Michael Myers z tyłu. W sensie z przodu. Co ja gadam. Do tamtej windy wolę już nie wchodzić. A wiecie co, wiecie co bym wolał? Znaleźć w końcu jakąś broń. Bo oni wszyscy mają bronię. O, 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 to jest, to było tutaj, tak pamiętam. To są, to są jakieś gluty, kosmici to są chyba, nie wiem kto, co to jest. To jest takie, że to jest ten Sonic Exe. I on jest... On jest naprawdę szybki, więc ja idę se tu. O kurde, to jest ten glut chyba, co wychodzi. Wow, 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 Jezu, ale się przestraszyłem! Bo na, cało, na cały ekran. Nie, mam mało, nie, ja nie chcę zginąć, ja nie chcę ginąć. Granny, pomocy, nie! Babcia Granny! Granny mnie goni! Jeszcze ten! Ghostface! Krzyk, kurczę, ile tu ludzi jest? Ja się boję. Jezu, gdzie tu są broń? No dajcie. O, jest! W końcu coś znalazłem! Teraz, teraz ja... Oj, strzeliłem. Dobra, nie będę marnował broni oczywiście. No wykluj się! Bum! Leżeć teraz! Dobra, teraz to ja mogę iść ich pozamiatać normalnie, gdzie... Tylko zobacz... O, tu można tak ten. Dobra, dawaj mi, gdzie oni są? Dawać mi kogoś, tylko bez sensu jest to, że oni na hita schodzą. Tam, pa, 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 tam był, tam był, tam był. No nie, ja też, kurde, mogę go zabić? Nie, nie można zabić go. O, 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 Michael Myers! Boom! Nie no, jest, dobra, ściągnąłem go.
Nice. O, co to? To, to jest wielka stopa? Nie wiem, nie, nie, to nie jest chyba, nie wiem, co, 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 co to jest. Ej, można do szafy się schować? Nie, chyba. Dobra, bo tu, to jest tylko ta jedna... O, tam były jakieś bronie właśnie. O, co to jest? A no to tak, no to czyli muszę przetrwać przed postaciami. To jest shotgun chyba. Dobra. Idziemy, gdzie, no, halo, ja laboratorium. Laboratoria. Wow, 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 to jest ten! Je, dobra, nice. Nawet go nie, to jest ten, no, nie znam go. To jest kosmita. Czy oni chyba, oni badania nad nimi... Nie wiem, co jest. Nie wiem, o co chodzi. To jest taki, że ja nie wiem, czy tu się ten typ z siekierą zaraz nie, nie zrespi. Właśnie, gdzie oni się respią, nie? Czy każdy ma swój, swój resp? Czy jak to działa? Bo nie wiem, nie wiem dokładnie, gdzie oni się respią, te wszystkie te. Czy na przykład jak się zabije Pennywise'a, to... A nie, bo Pen Pennywise'a to nawet nie ma. Ale czy na przykład, nie wiem, jak się zabije... Yy, no powiedzmy... Granny, no to... To czy ona się będzie respić zawsze w tym samym miejscu? Czy... Nie, no wydaje mi się, że oni się w losowych miejscach respią. Tam jest ta strefa tych glucików dziwnych. Co to? A, to jest węd jakiś, dobra. Ja bym chciał tam pójść. Ała, zostałem. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, ja sobie przeładuję broń. Mamy kolejną kartkę. Co tu pisze? Nie wiem. O, oj, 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 leżeć mi tu. Oni się, oni stąd, z tego się tworzą. To bije mnie? Nie, nie bije, tylko się boję, że... Dobra, idziemy tu. O nie! Ej, jestem zielony, ej, to... Ej, to ja, ja się w coś zmienię? Czy co? Oby mnie. Wow, Freddy Krueger! Dobra, co są... Co to jest stołów? To są jedzenie, tam jest ketchup. Musztarda chyba. Napiszcie w komentarzach, co wolicie, ketchup czy musztardę. Wydaje mi się, że raczej więcej osób będzie za ketchupem. Ale tego nie wiem. Dobra, tu już byliśmy, nie? Y to jest Leatherface? Chyba tak, Leatherface to był, nie wiem. To był chyba Leatherface. A, to jest drugie, dobra. O, kolejna broń. Kolejna broń, bierzemy, bierzemy oczywiście, bierzemy. Ej, nie, e, oni się chyba w tych samych miejscach respią jednak. Czyli w jakim? W jakich miejscach? O, to jest toaletka, ja chcę do toalety iść. Skibidi, ej, może, ej, może Skibidi Toilet dziś będzie. <laughs> Nie, Skibidi toaleta. Toalety nie ma Skibidi. O, a nie, dobra, to już było. Ej, tu ktoś jest. Ej, to jest ten typ! On się znów, on się znów zrespił, dobra, ja go ściągnę. Ho, o, krzyk, no, czy oni się respią w tych samych miejscach gdzieś, czyli... Czyli, wyda, czyli ten tutaj, ten z tą niebieską maską, czekaj. Ej, on się nazywał chyba jakoś. Nie pamiętam. Czy oni się, oni się po prostu respią w tych samych miejscach, czyli on chyba, on się w tej łazience respi, dobra. Eee, dalej, dalej, dalej. Idziemy troszeczkę ich jeszcze pozabijać i to już będzie zaraz koniec tego odcineczka. Pięknego. Ja bym chciał, ja bym chciał, spo, ja bym chciał się zemścić nad, nad tym. Eee, no. O! Hostface to był chyba. Czyli krzyk. Jak mam tutaj... To... Nie, to był ten? O, dwóch. Ej, patrzcie, co oni są podobni, może są bracia. Dobra, jeden i drugi ściągnięty. Czy gdzie on ten się respi? On się tutaj respi, ten krzyk? On się chyba tutaj tak respi i biegnie potem. No bo, widzicie, on wyszedł znów z tego, czyli oni się respią jednak w tych samych miejscach. O, a Sonic tutaj się pewnie... Ej, co jest? Nie dostał! Wow, czyli on się respi w tym miejscu, spoko. Dobra, zamykamy go. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek oczywiście spodobał. Może, widzowie, pewnie nagram, może jeszcze raczej... Raczej nagram jakiś nowy, jeszcze pewnie drugi będzie odcinek z tej gry, bo w, jest dobra, bym chciał troszeczkę więcej pozwiedzać. Więc widzowie, trzymajcie się, widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i na razie.